Jak czujesz się w roli właściciela punktu AM AM Kebab?
No, muszę powiedzieć, że czuję się dobrze, chociaż jest to stres, bo nie ukrywamy, też mamy drugą firmę, ale tam nie zatrudniamy ludzi. Tutaj no, musimy tych ludzi zatrudnić. Akurat nam się udało pozyskać fajnych, młodych chłopaków, no, którzy też lubią tą gastronomię. No i stawiamy też tutaj na jakość wykonania tego jedzenia. No i fajnie by było też w przyszłości zmienić to na ilość, nie? Ale tak to czuję się dobrze, ale myślę, że jeszcze do tego muszę przywyknąć, ale patrzę optymistycznie w przyszłość, nie?
Dlaczego marka AM AM Kebab?
Dlaczego marka AM AM Kebab? Nie ukrywam, że mam taką budkę niedaleko miejsca tam, gdzie mieszkam. Bardzo mnie to zaciekawiło, w szczególności, bo jak znam inne kebaby, no to nie jest nic oszałamiającego, a ten jest taki nowoczesny, fajnie ktoś to wymyślił, tak jak wspominałem, fajne kolory, fajnie jest wyposażona ta przyczepa, bo naprawdę przyszło dużo dobrego wyposażenia. Także nie musimy się martwić, żeby dokupywać nie wiadomo ile rzeczy jeszcze dodatkowych. Jest to fajnie, fajnie wymyślone. No i AM AM Kebab, myślę, że to jest taka nowa marka, która się dynamicznie rozwija, rozwijają się w szybkim tempie. My też jako franczyzobiorca chcemy im w tym pomóc i też przy okazji dobrze zarobić. <laughs>